Się po wszechświecie niczym kręgi na wodzie.
Cześć.
Zabicie takiej istoty ma poważne konsekwencje. Nawet myśliwy, którego strzała zabija ostatnie zwierzę z gatunku, wie, że dokonał czegoś nieodwracalnego. Czegoś, co naruszyło osnowę czasu i przestrzeni. Z ciężkim więc sercem wyruszyliśmy wraz z Emilią na takie właśnie łowy.
Odnalezienie miecza bogów i pokonanie Mazeliana. Utrata Emilii Nighthaven lub Solmyra, Emilia Nighthaven, Solmyr i Kodge, a także wszystkich zaklęcia. Ciekawe. Emilia i Solmyr wyruszają na osobne wyprawy, aby znaleźć sposób na pokonanie Gavina Magnusa. Najpierw więc Emilia opuszcza granice Wielkich Arkan w poszukiwaniu miecza bogów. Wchodzi na teren zajęty przez stwory chaosu. Jedno z podań tej potężnej... Że pewien bohater ruszył do zabicia złego, bla bla bla, wymierzony przeciwko Magnusowi. Co do Solmyra, powinien ponownie wkracza on do świata podziemi. Okej. O pochodzeniu kryształowego wahadła. To ja gram na dwóch bohaterów tak jakby oddzielnie? Zobaczymy. Z grzbietu mojego wierzchowca obserwuję teraz te, teren przede mną. Opuściłem granice Wielkich Arkan i wkroczyłem na ziemię będące we władaniu opryszków i morderców. A teren, ale tym razem nie przybyłam tu, by wprowadzić ład i sprawiedliwość. Przychodzę po miecz. Zanim rozstałem się z Solmyrem, gdy każdy z nas wyruszył w swoją stronę, Jim powiedział mi starożytną historię miecza bogów. Musisz pamiętać, moja królowo, że to strzał na ślepo. Nie wiem, czy miecz bogów jest w stanie zabić Gavina Magnusa, powiedział wówczas Solmyr. Tak, rozumiem, że jesteśmy w desperackiej sytuacji. A więc oto co wiem. Dawno już temu zapomnianego, dawno już zapomniane imię bohatera, więc mówi się o nim jako wojowniku światła. Okrutny Bóg poświęcenia niszczył całe miasta dla własnego chorego kaprysu. Nikt zaś nie mógł mu się przeciwstawić, jednak wojownik światła, mały wówczas chłopiec, wyprawił się samotnie, by położyć tym zbrodniom kres. Powędrował daleko, walczył ze smokami i demonami, aż wreszcie dotarł do raju. Tam pod czujnym okiem dobrych bóstw wykuł miecz bogów. Gdy wrócił, stanął z bogami, z Bogiem poświęcenia do bitwy, która trwała rok i jeden dzień. Wreszcie wymieni, przeciwnicy wymienili ciosy, które im przy, obu przyniosły śmierć. Mam nadzieję, że ta opowieść się sprawdziła, Solmyrze, powiedziałem. Ja też. Wydaje się, że miecz bogów był w stanie zabić jedyną, jedną nieśmiertelną istotę. Może pozbawić życia Magnusa. Powiedział Solmyr. Jeśli broń istnieje, znajdę ją. Muszę, myślę, że to zadanie, że tobie przypadnie, przypada zadanie trudniejsze. Znalazłem tęczowy kryształ w świecie podziemnym. Logika podpowiada, że na, tam też należy szukać odpowiedzi na nasze pytania. Tak, jednak czas y, świata nie działa według praw logiki, Solmyrze. Powodzenia, powiedziałem, ściskając dłoń Gina. I tobie, moja królowa, odpowiedział. Teraz znowu jestem zdany na własne siły. Czyli tu jest Solmyr? Kodge? Kim ty kurwa jesteś? Tadewan, Rowen? Kim w ogóle jesteście? I Emilia. Tarż? Zróbmy to jakoś mądrzej. Wszystko mi mówi, że rzeczywiście działamy na ślepo, ale nie mamy przecież wyboru. Emilia poszukuje miecza, który być może może być jedynie, może być, być może jest jedynie wytworem wyobraźni starego barda. Ja zaś przybyłem do świata podziemi na wezwanie zjawy ze snu. Co pomyśli, pomyślałaby o mnie Emilia, gdyby wiedziała, że powierzam nasze powodzenie w ręce nocnej Mary? Z pewnością wzięłaby mnie za szaleńca. Ja już myślę, że oszalałem, ale nigdy w życiu nie miałem snu, który byłby tak prawdziwy. Nawet teraz, gdy stoję ponad kamienną ścianą, poznaję ją. Nigdy tu wcześniej nie byłem, ale znam to miejsce. Gdzieś przede mną jest odpowiedź na zagadkę. Mam nadzieję, że zdołam dotrzeć do niej na czas. Sprawdźmy. Czego wymagasz?
Zaraz się dowiemy. Kim wy w ogóle jesteście? Mistrz gildii? Ogłuszenie, ok. Wódz, to cię znam. Mag, wódz. Aha, że stąd mogą wyjść jednostki. Eee. Co to za dupa? Jaka bieda. Aha, że niby jak zginą, to się... Co, mogą tu wskrzesić, tak? Nie kumam. Weź tarża za tego. Jest jakiś tam generał. <laughs> Spoko. O, mama, kto, ktoś ma mnie zwiat. O, gołąb przyleciał. Ty masz zwiat. To nieźle. No i tarża oczywiście z koniem. Dobra, dojedźmy oddział. Teraz, żebym wiedział, który to jest tarż. Ty jesteś tarż, ty jesteś Emilia. Dobra, tyle potrzebuję wiedzieć. Mm, ma slow? No, będzie niezły. Kurwa, zapomniałem! Masz czary jakieś? Przynajmniej się do czegoś przydasz. Pięknie. Róbcie tak dalej. Mhm. Idź se stąd. Tarcz to w ogóle powinien walczyć wręcz chyba. Bardziej na środek ustawię zaraz. Bo Tarcz jest generalnie zajebistym fighterem wręcz. Dawaj. Nawet jak go trzymasz. Nie, negują się nasze pierwsze ataki. Elo. <laughs> Ale wiep im spuszczamy. Fajnie, fajnie. Złej tu niech się Tarcz tym zajmie. A my sobie strzelajmy do nich. Absolutnie mało przydatni są ci bohaterowie w większości. Teraz zacznij strzelać. Bardzo miło. A z piąstka starczy. Okej. Czyli taki hero quest. A sprawdzimy to. Sextans. Tutaj to ja poziomów nie nabijam, serio. Który z tych wise dać do, do strzelania? Ty masz walkę niby, ty też. Tobie mało wise, dajmy to. Bo Tarcz sam sobie poradzi bez, bez ciebie nawet. Mhm, oddajmy turę. Ciekawe, co tu będzie.
Podupadła stara wieża strzeże wejścia do tunelu. Jej bramy są zamknięte, zaś na twoje wołanie nikt nie odpowiada. Zamiast siłą torować sobie drogę, przyjmujesz swoją ulubioną postać. Niebieskie papuki i wzlatujesz do jednego z otwartych okien, mając nadzieję, że od środka tworzysz bramy. Samotnie idziesz przez ciemne sale, odgarniając na boki zasłony pajęczyn. Dwukrotnie atakują cię szkielety strażnicy, jednak nie dorównują mocy twojej magii. Wreszcie zatrzymujesz kołowrót, który otwiera bramy wieży. Kiedy jednak wyciągasz już rękę, przed tobą pojawia się duch kobiety. Zasłaniając się rękoma, padasz do tyłu. Czy ten duch przybył, by odebrać ci życie? Zaczekaj, woła zjawa. Zwolna stajesz na nogi, uważnie przyglądając się duchowi. Ma mocną aurę, która oświetla cały pokój, stwierdzasz, że musiała być kiedyś piękną kobietą. Przybyłam, żeby ci pomóc, mówi zjawa. Jak to? Wiem o wiele o tęczowym krysztale, którego nieśmiertelny król użył w kryształowym wahadle. Pomogę ci, jeśli ty pomożesz mi. Od tej kobiety bije coś, co aż ściska cię w dołku. Wiesz, że nie powinien się jej ufać, ale jaki masz właściwie masz, ale jaki właściwie masz wybór? Co miałbym zrobić, pytasz? Najpierw musisz przedostać się przez tę bramę, ale kołowrót od, od wieków jest zepsuty. Nie możesz przejść, chyba że uda ci się zburzyć całą konstrukcję. Chociaż ta stara, chociaż ta budowla jest stara, wciąż sprawia wrażenie sto, stoi, solidnej. Zburzenie jej zajmie moim ludziom cały tydzień. Tak, odpowiada zjawa, a, a jej ciemne oczy błyszczą. A tu niedaleko znajduje się portal ziemi. To brama do ziemskiej strefy żywiołów. Osiem żywiołaków może skruszyć tę wieżę w mgnieniu oka. Znowu czuję przypływ niechęci do wchodzenia w jakiekolwiek układy z kobiecym duchem. A więc wrócę tu niebawem. Okej, żywiołaki ziemi. To jest odpowiedź. Ciekawe, czy tu będą. Co to są? Szkieletory. Spadać stąd. O, jest i portal ziemi. Zdecydowałem się e, zostawić moją armię i wkroczyć do surowej krainy jedynie z małym oddziałem ochotników. Nie chcę na siebie ściągać uwagi ani Gavina Magnusa, ani zbójeckich baronów władających tymi ziemiami. Mój doradca wojskowy Tarż był pierwszym z ochotników, który chociaż sam sprzeciwiał się ryzykownej taktyce. Pozostałymi członkami naszej drużyny są dwaj krasoludzcy bracia wybrani przez Tarża jako najlepsi wojownicy z całych armii Wielkich Arkan. Zwał się Ononen, Onowen i Reven. Jest z nami także pani Niziołków e, Fridolik, wybrana z racji na szybkość i kunszt strzelecki, oraz Kocz, ludzki myśliwy. Wreszcie zabrałem też ze sobą zaklinacza uczonego człowieka imieniem Tadewan. W, jakiś, w taki sposób narażamy jedynie kilka istnień. Wiecie co? Jak ja was nie mogę stracić, to jedyne co ja od was chcę, to waszych broni, żebyście spierdalali. Na moje jesteście nic nie warci. Nie, nie pamiętam, co macie za bronię już. Zdecydowanie. Zróbmy tak. Tak. Okej. Wolę iść takim składem. Uważam, że jest w cholerę lepszy. O. A ty se strzelaj do nich. A ty co zrobisz? W sumie... No, może być to.
Chyba starczy. Zaboli. Teraz przejść do walki wręcz. Elo. Spoko, to poszło. O, tu mamy sklepik z bronią, widzę. Dobra, żywiołaki ziemi. To będzie mniej miła bitwa. Z tej przyczyny, że te kurwiwije są dosyć odporne na czary. I starczy. Bij tych ziemniaczanych braci swoich. Macie chyba jakąś tam redukcję obrażeń. Tak, połowiczną widzę. Dobra, ziemniaczani bracia się kładą, widzę, spać. <laughs> Głupie są te jednostki. Dobra. Ilu was musiałem zrekrutować? Ośmiu, sześciu. To muszę zaczekać tutaj teraz. Tak, to jest misja na ośmiu? Te, ośmiu. A, Emilia. U, zapomniałbym. Widzę, że w tej misji może być prędkość kluczowa. O, wiem co. Tylko to potrzebuję w dwóch sztukach. I od razu się tego napijemy. Ktokolwiek. Dobra, bombowo. To jakieś mikstury uzdrowienia i inne głupoty są. Dużo flat koników duszącego gazu. O, zbóje. A, zmniejszać im tylko morale. Do przodu! Niech to pies. Głupki. Dobra, chrzanić tych zbójów, tylko mi morale psują. <laughs> Absolutnie się do niczego nie przydają. Dobra, idźcie sobie spać. Dobra, i Solmyr. Trzeba czekać. Mógłbym niby pójść w drugą stronę nim. Mikstura uzdrowienia, dobrze, dobrze. Tu jeszcze była jedna mikstura, wiem, widzę. Okej. Pam, pam, pam. E, nie, nie oślepienie. Zapomnienie starczy. Mógłbym też hipnozę zrobić, ale nie widzę potrzeby. Dobra. Masz walkę wręcz? To chodź, wyjaśnisz temat. W zupełności starcza. O, łuczek dostaniemy kolejny. Muszę siedzieć tu i tak ta dupa czekać teraz na was. Dobra, pójdź sobie tutaj. Zobaczymy, co tam będzie jeszcze. Tu jakieś zombie... A, dobra, to zrobimy to od razu. Woda święcona. A, może się przydać do czegoś. Różdżka uzdrowienia nie przyda się. Przywołanie żywiołaka ziemi. O ironio. Co tutaj jest? Są orkowie. Tutaj można jakieś tam rzeczy dostać chyba. Nie pamiętam, co tam się dostawało od nich. Łuk masz.
No ten płaszcz odporności magii nie jest głupi, jak trafimy jakieś żywiołaki cholerne. Co ja wam mogę zrobić? Wiem, co mogę wam zrobić. Gdzie to jest? O. Szybko. Co nie? Trzy punkty magii, chyba to jest na stałe. Aha, no dobra, to wrócę akurat tam. Przynajmniej nie będę siedział jak ta dupa. Zrób tak. Szybko. Nie, no nie chcę tych bohaterów brać. W sensie mi tak, po pierwsze expy się będą rozkładały, bo no niestety na bohaterów expy rozkładają się równomiernie. Zatem nie, nie interesuje mnie to. Jakby nie chcę wam dawać żadnych expów. O nie. Nie, boli. Nawet. <laughs> Śmiesznie bije, nie? Ta animacja, jak ona się tak podnosi. Głupio. A. O, tygrytrony, patrzcie, jak się schowały tutaj. Dobra. O nie, zasadzka! Cóż to za zasadzka, co ja teraz zrobię? Nie wiem zupełnie. Może to. O, niech to pies. O chuj. Mm. Niech to pies. Teraz cię trzeba wyteleportować stąd. Chujku ty. Teraz. Slow. Por favor. Dobra. No to skurwiwi, co? Silne to było dziadostwo. Dobra, już nie będziemy strzelać czarami, bo nie ma potrzeby. Więc tylko weźmy walkę na dystans. Tarcz to w sumie niewiele więcej bije niż Emilia. Ale on chyba nigdy nie miał jakoś super łucznictwa rozwiniętego, więc to by się mogło pokrywać wtedy. Coś dostaliśmy? Dobra. Lecimy tam po kolejną partię żywiołaków. Kryształ pamięci, odporność na zapomnienie. Okej. Spoko. Co to jest? Zwiat? Zwiat. Tarż. Chyba bierzesz. Zdecydowanie łapiesz zwiat. Mhm. No zacznijmy od Solmyra może. Oczywiście pewnie mógłbym się wyteleportować, ale wtedy chyba tutaj nie miałbym wejścia do podziemi. Takie odnoszę wrażenie.
W środku nocy nasz obóz napadła banda orków, jednak szczęśliwy Reven dostrzegł ich, zanim było za późno. Na pewno z zamku. A tak, wrzeszczy Reven, wyrywając nas ze snu. Zerwałem się na nogi i zacząłem przygotować zaklęcie. Zdumiało mnie, jak szybka była reakcja moich towarzyszy. Nim orkowie nas dopadli, krasnoludzcy bracia już stali już na o, skraju obozu, wsparci o siebie plecami. Onewen z toporem, Reven z mieczem większym niż on sam. Otworzyć krąg, rozkazał Tarsz. Ledwie zdążyłem stanąć za e, Kodżem, a gdy wyjący orkowie rzucili się do ataku. To była krwawa, ale krótka bitwa. Tadewan i ja e, wspieraliśmy naszych walczących czarami. W jaki sposób jeden z większych orków przedarł się przez naszą obronę? Jednym ciosem pięści powalił Tadewana na ziemię, a następnie wymierzył topór w moją głowę. Skuliłem się, wiedząc, że za chwilę broń rozbije moją czaszkę. Ale ork zaharczył i padł od ciosu topora Onewena. Reven również był na miejscu, odebrał potworowi życie jednym zamachem swojego miecza. Moja królowo, czy nic ci nie jest? Zapytał Onewen. E, Onowen. Bitwa dobiega końca, jednak ja wciąż się trzęsę. Moja królowo, dopytał się Onowen. Dziękuję, wybełkotałem. Wszystko w porządku. Usiadłem, podczas gdy pozostali ociągali truchło i opatrywali swoje rany. Tedewen miał wielkiego guza w miejscu, gdzie trafił go ork, a Kodż miał ranę na ramieniu. Reven usiadł obok i kawałkiem metalu wycierał, wytarł ciemną orkową posokę ze swojego długiego ostrza. Po wszystkim, powiedział. A kiedy znowu zostaniesz królową, wydaj dekret o obowiązkowych kąpielach. Chyba nigdy już nie zetrę odoru z tego, tego ścierwa z mojego miecza. Wbrew wszystkiemu roześmiałem się. <laughs> Szkoda, że on jest w zamku. Zwiat. Brawo, łapiesz. Niebieski strażnik graniczny. Ciekawe. Idźmy tam. Gdzie jest ów niebieski strażnik graniczny? Czyżby za wami? Pewnie tak będzie. W ogóle jak silni są moi wrogowie? Silni. Chociaż ja jestem drugi najsilniejszy w tym momencie. Dobra. Okej, ośmiu mamy. Możemy iść dalej. Coż to za ifryty są? Sporo, sporo. U, groza. Zapomniałbym. Świetny pomysł, Ignacy. Bardzo dobry pomysł. Również. Nie rzuciło mi tego. Grozy. Hehe, frajer. Teraz starczy slow na jedną osobę. Gdzie to jest? O, tu. No już powinien się zabić teraz o niego. Bardzo ładnie. Co by ci zrobić? Szybkie to jest na tych równinach. Muszę dużo many zużywać. Mm, to bije nawet. A zrób tak. O właśnie, w ten sposób może. Bądź zobacz, mam lepszego fightera, nie? W ogóle tego fightera bliżej ustawię teraz. Tak bym zrobił. Po co mi ta kopalnia była? Nie wiem. pięćdziesiąt procent punktów życia więcej. Eee, dobra, to nie będzie takie trudne. To jest, powiem więcej, to jest dosyć proste.
Teraz ciebie trzeba raczej czarami zbombardować, a ciebie tak. Teraz. Ty idziesz do walki wręcz. Wow, nie sięgniesz. Ty się teleportujesz stąd, a ty co zostaniesz, będziesz się bił. Tu. Okej, elo. To skop. Ładnie, ładnie. Na szczęście redukcja weszła. Hmm, niepotrzebnie. E, to lodowy pocisk. Teraz go zalecz. Szybciutko. No i elegancja. Dobra, spokojnie damy radę starszym. Zawsze jest to jakieś... Nie wiem, czy do czego te surowce będą potrzebne. Może do czegoś. Dobra. Mamy rozkaz zniszczenia wieży, brawo. Kobieca zjawa nie pojawiała się, dopóki żywiołaki ziemi nie zburzyły wieży. Dopiero kiedy wszedłem na gruzy, stanąłem przede mną, stanęła przede mną. Nerwowo obejrzałem się na moich żołnierzy, zastanawiając się, co powiedzą na takie zjawisko. Ale najwyraźniej byłem jedynym, któremu dane było je, je dostrzec. Czy możemy teraz wrócić do sprawy kryształowego wahadła? Powiedziałem. E, czyżbyś wciąż mi nie ufał, Dżinie? Zapytała. Zwoł mnie Solmyr Ibn Barat, odparłem wymijająco. Ja zaś jestem Defrana. Piękne imię, powiedziałem uprzejmie. A więc co możesz mi powiedzieć o kryształowym wahadle? E, Darefeno. Darefeno. Pogroziła mi swoim długim palcem, powiedziała. Ha! Jeszcze nie teraz. Wygląda na to, że nie zdobyliśmy jeszcze nawzajem swojego zaufania. Nalegam więc, byś najpierw pomógł mi w czymś. Może po prostu sobie stąd pójdę, nie będę się tobą przejmował. Jeśli uważasz, że możesz sobie na to pozwolić, możesz wrócić tu, kiedy nieśmiertelny zniewoli świat. Powiedziała niewinnie Darfena. Wiedziała, że za dużo, wiedziała za dużo o powodach moich poszukiwań. Wiedziałem, jak desperacko pragnęła znaleźć e, sposób na pokonanie... Wiedziała, jak desperacko pragnąłem znaleźć sposób na pokonanie kryształowego wahadła. Miała pełną kontrolę, a wyraz jej eterycznej twarzy wskazywał na to, że świetnie się dzięki temu bawiła. Dobrze, czego więc pragniesz ode mnie? Zapytałem. Proszę cię, Solmyrze Ibn Wali Barat, tylko o, o to, żebyś mnie uratował. Uwolnij moje ciało z więzienia, w którym je zamknięto, żebym znowu była kompletna. Czy to takie straszne? Wzruszyłem ramionami. Wiedziałem, że pewnego dnia tego pożałuję, ale nie miałem czasu na takie na targi. Dobra. Pierścień zdrowia. Ty, tak, dobrze, że je masz. Bo ty raczej częściej obrywasz, z tego co zdążyłem już zauważyć. Oczywiście mamy te wszystkie mikstury, które mogłyby to redukować, ale... Ech, blech, duchy. Znaczy, to w sumie jest spoko. Bo duchy rozbijemy dosyć prędko. Tak? Więc no problem. Chcę te żywiołaki mieć w armii. Nie, no w dupie. Wy mi takie morale robicie, że ja czarów nie będę mógł rzucić. Po pewnym czasie spędzonym w towarzystwie ducha Derfeny przyzwyczaiłem się do jej obecności, a nawet do jej osobowości. Jednak moi żołnierze zaczynają zastanawiać się, czy nie postradałem zmysłów. Chociaż wystrzegam się rozmów z nią na, w ich osobności, jednak kilka razy zostałem przyłapany na gadaniu do powietrza. Plotki się rozeszły i nic nie mogę na to poradzić. Kiedy ostatniej nocy piłem wino przed snem, Derfena nagle pojawiła się tuż przy mnie. Jej spragnione oczy spoczęły na trunku. Wino! Za, za tym tęsknię prawie tak samo jak za ciepłem mężczyzny w ich ramionach. Czy, to, czy jest dobre? Zapytała.
Nie da rady zobaczyć w drodze czegoś naprawdę dobrego. Jednak jest to całkiem przyzwoity bukiet, odparłem. Odstawiłem butelkę, nagle czując się niezręcznie z powodu picia w obecności tego zabłąkanego ducha. Darfena spojrzała na mnie i podniosła rękę, by dotknąć mojego policzka. Odebrałem to jako zimny, lekki podmuch na skórze. Powiedz mi więc, jak doszło do tego, że znalazłeś się w takim stanie? Poprosiłem, odsuwając się. Darfena rozciągnęła się na moim posłaniu, bawiąc się kosmykami włosów, przemówiła. Cóż, nie powiem ci, jak... Jak dawno tem, temu to było. Dawa nigdy nie ujawnia swojego wieku. Ale powiem ci, że odpowiada za to pewien mężczyzna. Kochał mnie desperacko i e, chociaż schlebiał mi względy, którymi je darzył, nigdy nie dałem mu odczuć wzajemności. Poza tym był brzydki, blady i rzadko się kąpał. Jego, jak kobieta może pokonać takiego, pokochać takiego człowieka? O Jezu, jaka to będzie najgorsza postać świata. Cóż więc uczynił, <laughs> gdy w końcu zrozumiał, że go nie kochasz? Zapytałem, przeczuwając już dalszy ciąg historii. Nie muszę chyba mówić, że był, to, że był strasznie zazdrośny. Zabił człowieka, którego, którego prawdziwie kocham i użył potężnej magii, by zmienić moje ciało w posąg z lodu. Na szczęście sam posiadam magiczną wiedzę. Zdołam oddzielić duszę od ciała na moment przed zamianą, wyjaśniła Darfena. I od tej pory wędrujesz po podziemnym świecie, poszukując kogoś, kto zdoła cię uwolnić. Powiedz mi, czy ów zazdrośnik jeszcze żyje? Zapytałem. Darfena uśmiechnęła się i powiedziała. Nie jest do końca martwy, chociaż żywym też nie, tego nie można nazwać. Nie umarły, a więc przeciw temu miałem walczyć. O, ciekawe. Magowie. Dawaj mi ich. Cibuch. Cibuch. Niech to pies. To teraz to. Pciuch. Poszło. Elegancko. Dobra. Lećmy na te głupie ptaszory. Małe. Tędy i co? Do tego niebieskiego tutaj widzę, że trzeba iść. Co te krasnoludy mi powiedzą fajnego? Nie przyłączyły się? Głupki. Ile dałbym, by zapomnieć cię? Dobra. Co by ci dać? Do przodu. Mamy coś jak regeneracja? O, super. O to mi chodziło. Dokładnie o to mi chodziło. Teraz tego se zbij. Z tą regeneracją to robimy im po prostu z dupy jesień średniowiecza, zobaczcie. Pięknie. Absolutnie pięknie. Jest czyściciel pierwsza klasa. Skąd ja zamek dostałem? Czy to jest błąd gry? Jakaś część mi mówi, że powinienem się teleportować tym Solmyrem. Nie wiem. Dajcie znać, wiecie co? Bo ja to i tak kończę tutaj nagrywanie raczej, bo mam dwa odcinki do przodu, nie chcę być aż tak daleko w fabule, więc dajcie znać, czy to jest normalne, czy wam się też tak zdarzało w kampanii, czy nie. Ja byłem Ignacy, byście wy, a to był Heroes of Might and Magic cztery. Widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.